Minęła 18. Iwona Kutyna, witam Państwa, zapraszam na Panoramę. A co dziś w programie? Obniżenie zasiłków pogrzebowych to kolejny pomysł rządu na oszczędności. W ten sposób w kasie państwa zostanie prawie miliard złotych. Wszystko wskazuje na to, że za 3,5 tysiąca da się w Polsce zorganizować godny pogrzeb. Dlaczego zatem aktualnie wydajemy na to ponad 6 tysięcy? Witold Tabaka.
Prędzej czy później każdy z nas ze świadczącymi takie usługi będzie miał do czynienia. Wydawało się więc, że tej branży kryzys niegroźny. Jednak rząd ma plan, aby od przyszłego roku zmniejszyć zasiłek pogrzebowy z obecnych ponad 6,5 tysiąca złotych do 3,5.
Się nie da zorganizować pogrzebu.
Takiej odpowiedzi zakładów pogrzebowych nie ma się co dziwić, w końcu oni na tym stracą. Jednak zasiłki to dla budżetu spory wydatek. Tylko w zeszłym roku ZUS wypłacił na ten cel prawie 2 miliardy złotych. Na co są wydawane te pieniądze? Tego nikt w Polsce nie sprawdza.
Podstawowa zasada jest taka, że jeżeli pogrzeb organizuje najbliższa rodzina, wtedy ZUS wypłaca pełny zasiłek pogrzebowy, niezależnie od tego, na ile opiewa ta dostarczana do nas faktura.
Wystarczy więc dostarczyć fakturę, na przykład za kwiaty opiewającą na 300 zł i już dostaje się ponad 6,5 tysiąca zasiłku. To pole do nadużyć.
Pierwsze pytanie to jest pytanie oczywiście o to, czy w ogóle stać nas na to, żeby w całości pokryć koszty pogrzebu. A no, jeżeli uznajemy, że tak, to myślę, że na dzisiaj ta kwota rzędu 3000 zł jest kwotą wystarczającą.
Do niższych dochodów będzie musiała przywyknąć cała branża.
Mówi się tylko na przykład o obniżeniu kosztów przez zakłady pogrzebowe. Natomiast spora część kosztów to są ceny cmentarzy, trumien i tak dalej.
Na razie tak się przypadkowo składa, że minimalna cena pogrzebu jest równa wysokości aktualnego zasiłku. Pochówek na cmentarzu północnym w tej chwili to jest około 6,5 tysiąca złotych.
Tak jest, z wszystkimi opłatami, z mszą, z powiedzmy, czy tam uroczystości świeckie, kwiaty, opłacenie placu, wykopanie tego grobu.
Skąd taka kwota, skoro miejsce na warszawskim cmentarzu kosztuje 2000 zł, a najtańsza trumna 600? Może to przez skrzypka na pogrzebie, trumnę z egzotycznego drewna czy marmurowy pomnik, ale te nie powinny być opłacane z zasiłku. Witold Tabaka.